W kolejnym odcinku na tym kanale, gdzie pokażę, jak generować wideo ze zdjęcia. Możecie wykorzystać to m.in. do zdjęć produktowych na sklepie internetowym, żeby je poruszać trochę, zrobić z nich wideo lub w innych kanałach, jak w kampaniach w mediach społecznościowych, żeby zrobić te zdjęcia na przykład w reklamach katalogowych bardziej interaktywne, czy w innych reklamach, w innym medium, czy chociażby zrobić z tych zdjęć kilka filmików, które połączycie w jednego TikToka na przykład, czy Reelsa i puścicie go dalej. Ja dzisiaj pokażę na przykładzie jednego z programów, jak to zrobić, czyli Runway ML, program, który mogliście znać, aplikacja, którą możecie znać, oparta o sztuczną inteligencję i znajduje się tutaj ze względu na jeden z modeli. Także mamy Runway, mamy ChatGPT w pomocy do robienia prompta i mamy zdjęcie, które wybrałem na potrzeby tego, co mamy tutaj. Więc od czego zacząć? Generalnie zacznę od tego, czym jest Runway ML. Runway ML to jest narzędzie, za pomocą którego możemy wygenerować wideo z tekstu, na przykład napisać mu, co ma wygenerować, lub wideo ze zdjęcia, lub wideo z innego wideo, które zmienimy, uczynimy bardziej magicznym, realistycznym, animowanym, czy jakimkolwiek innym. Runway ML wprowadził nawet taką funkcję, jeżeli jesteście jej ciekawsi, to napiszcie w komentarzu, ja nagram o tym osobny odcinek, gdzie nagrywacie swoje prawdziwe wideo, tak jak ja jestem tutaj, i on konwertuje to wideo i robi z was postać animowaną, gdzie automatycznie rusza waszymi ustami, zmienia wam głos i tak dalej i robicie się animowaną postacią. Super opcja, tylko napiszcie, jeżeli faktycznie chcielibyście to zobaczyć, a ja przechodzę do rzeczy. Jeżeli chodzi o wideo ze zdjęcia, no to mamy kilka modeli. Ten jest trochę wolniejszy, ale jest bardzo, bardzo fajnie wychodzą z niego materiały. Ten jest bardzo długi, długo się czeka na wynik i jest starszy, a ten jest super szybki, jak widzicie, Gen 3 Alpha Turbo i fajnie nam zamienia zdjęcia w wideo, stosunkowo szybko to robi. No i teraz pokażę wam, jak wygląda taki przykładowy proces. Ja wezmę sobie, skorzystałem z Pixabaya, wziąłem jedno zdjęcie balsamu i jednocześnie skorzystam sobie z GPT, z czatu wersji podstawowej 4o, aby wybadać prompta, żeby wam pokazać proces. Także jeżeli chodzi o zapytanie, wpiszę tutaj zapytanie, które pomoże mi edytować to zdjęcie, czyli ok, zobaczymy, czy to się uda. Generalnie powiedziałem, żeby stworzył prompt do aplikacji Runway ML Gen 3 Turbo Alpha, żeby wprowadzić zdjęcie w ruch i niech sprawi, niech będzie w tym prompcie, żeby ten balsam, który się na nim znajduje, odleciał w kosmos. No zobaczymy, czy to zrobi, jak szybko. Ok, jeżeli chodzi o prompt, no to stosunkowo szybko go przygotował. Zobaczymy, czy skutecznie. Także ja teraz dodam sobie wideo, cyk.
Znaczy zdjęcie. Ok, mamy balsam, teraz kropuję to zdjęcie, czyli ucinam i jednocześnie dodaję w mojego prompta, którego sobie przed chwilą wygenerowałem i generuję filmik z tego zdjęcia. Zobaczymy, co mi tutaj wyjdzie. Jak widzicie, to jest na kredyty, tak? Macie jakąś dawkę kredytów po stworzeniu konta na początku. To jest akurat wersja płatna, <clears throat> ale w przypadku zdjęć, w przypadku wideo produktowych bardzo warto tą wersję sobie zapewnić i zapewnić sobie wysokiej jakości materiał. Widzicie, jak to szybko trwa, tak naprawdę generowanie wideo w kilkanaście, kilkadziesiąt może sekund. Wcześniej to trwało nawet kilka minut przy generowaniu prostego wideo. No zobaczmy, czy to się udało. Nieźle, co? Fajnie to wygląda, fajnie sobie lata. Widzicie, że taki materiał wideo fajnie nadawałby się na stronę. Teraz zobaczymy, jak z tego wideo zrobimy jeszcze inne wideo. I zobaczymy, teraz spróbujemy dodać tu jakieś efekty, wystrzały, niech będzie. Dobra. Dobra, zobaczymy. No, jest to długi prompt, zobaczymy, czy skuma. I teraz cyk, mamy pierwszą wersję wideo, generujemy. No i tutaj zobaczymy, przy tym drugim generowaniu wideo z wideo, czasem nie działa to najlepiej, ale zobaczymy, jak tutaj to zadziała. No ale sami widzicie, że ta pierwsza wersja nawet nie zmienił kształtu produktu. Jest to zrobione dosyć dobrze. No pozostaje po prostu wykorzystać to w swoich materiałach. Tak, na pewno interaktywne reklamy z takimi materiałami wideo zazwyczaj będą lepiej działać niż te reklamy statyczne. Ale tutaj też nie ma zasady. No więc zobaczymy, co teraz nam wygeneruje. O kurczę, to już coś innego nam wygenerował. Mamy ok, jakieś wypryski, jakieś tutaj fajerwerki, no ale sami widzicie, że jeżeli chodzi o materiał wideo, to już nie jest to samo. W sensie, jeżeli chodzi o materiał, czyli ten balsam, to już jest wyraźnie coś innego, więc tutaj tak dobrze to nie działa. Anyways, jeżeli chodzi o ten pierwszy materiał, zazwyczaj ta pierwsza próba ze zdjęcia wideo bardzo fajnie wychodzi i nawet jakbyśmy dodali w tym pierwszym prompcie informację o wybuchach, też fajnie by wyszło. No tutaj też mógłbym pokombinować, żeby to trochę lepiej wyszło, ale taka wiedza dla Was, jeżeli taki cel byłby dla Was przydatny, no to teraz już wiecie, jak to zrobić i w jakiej aplikacji. Jeżeli chcielibyście więcej takich rzeczy, czyli ponad 50 lekcji wideo na temat sztucznej inteligencji, sprawdzonych przeze mnie również podczas szkoleń stacjonarnych i online, kupcie kurs internetowy AI w marketingu i sprzedaży. Naprawdę postarałem się, żeby to był najbardziej merytoryczny kurs na ten temat w branży marketingu i sprzedaży. Link znajduje się w opisie do tego filmu. A jeżeli jesteście ciekawi kolejnych materiałów bezpłatnych, no to zapraszam Was na mój kanał, gdzie staram się dodawać tego trochę więcej. Dzięki wielkie i do usłyszenia w następnym odcinku.